Pani Damianka, witam was w naszej serii na moim kanale. Pierwszy odcinek, jaki nagrywałam, to jest tam przygody z Damianką. Tworzymy serwer i będziemy się na nim bawić. Widzicie? Doknesia nie ma. Właśnie. I pod Doknesia komentarzem, jak kiedyś byłam u niego, pisało, gdzie Damianka? I właśnie Doknes mi kazał nagrać jakąś serię i teraz mamy tą serię. Żebyście wiedzieli, że ja naprawdę nie jestem Doknesem. Doknes to nie jest mną. Tak naprawdę to jestem Damianka. I naprawdę. I też mówicie, to na pewno Doknes, a to nieprawda. Założycie się, jak będzie... Zapytajcie się Doknesa. Wpiszcie sobie iSuperWilk 90. To jest taki mini kanał, coś tam, taka stronka internetowa. Doknes nic o niej nie wie, ale ja znam tę stronkę. No i sobie zobaczycie, jak tam nie ma wszystkich takie, tam jest i iSuperWilka są i takie rzeczy, ale on czasami, wiecie, to czasami nim się staje Doknes. Ale nie ten prawdziwy. Prawdziwy Doknes to, no wiecie, Doknes prawdziwy chce tylko udowodnić, że Damianka naprawdę istnieje i że on nie jest dziewczyną. Doknes to chce udowodnić. Wypiszecie, czy kiedyś zrobię właśnie taki odcinek i sama też na Doknesia, czy żeby Damianka lubiła serię, no to lubię, ale to nie, to jest tylko dlatego, tylko wiecie, mówiłam. I na tym serwerze będzie też livestream. Ale chociaż nie umiem go robić. Zostawię sobie dwa. Robię sobie crafting. Na razie tutaj będę się osiedlać. Wiecie. Lepiej się osiedlać. Paskiki. Kilof.
Raz, dwa, raz, dwa. Jeśli Doknesik to ogląda, to pozdrawiam cię, pozdrawiajcie. Doknes powiedział, żebym ja was pozdrowiła od niego na moim kanale. A nie żebyś on tak was pozdrowił, tylko żebym ja was na jego kanale, na moim kanale. Ja jego, żebym go pozdrowiła, przepraszam was, no. Sprawa o Doknesie, wiecie. Doknes jest bardzo ważny. Wiecie, i dlatego tak gadam o nim. Doknes jest bardzo dla mnie ważny. Bardzo. Bez Doknesia bym sobie życia nie wyobraziła. Tajemnica nasza, bo jeśli Doknes to ogląda, to wiecie, jak chciałbym, żeby to była nasza tajemnica. Może być? Jeśli chcecie, żeby to była tajemnica, no to proszę. Ja chciałbym tylko, żeby Doknes nic o tym nie wiedział. Ja wam o takich rzeczach mówię. Ale żelaza mam, że już tak jak na start. Podobno jestem złą Minecrafterką. Każdy mówi, ale mi się takie kajwy trafiły, to się nie zdziwię, że mam tyle żelaza. I tak się hełmu robić nie będę, bo po co? Włosy mi się tylko popsują. I w ogóle stać mnie na całą zbrojkę. I na miecz. Mam dla was takie pytanie. Czy czasami boicie być sami w domu? Bo ja czasami jak nie nagrywam, to się boję. Sama. Ratujcie biedną Damiankę. Ja mam dużo kanałów, ale to naprawdę dużo. Nie tylko Doknesia. Dlatego, żeby już nikt się nie obraził.
Tutaj już nie ma co robić. Już mam tego żelaza całkiem sporo. Słychać to moją siostrę. Słyszycie? Słychać to moją siostrzyczkę. Słychać jej płacz? Słychać? Zobaczcie mi, mam siostrę po prostu. Rozumiecie chyba. Rozumiecie chyba, prawda? Rozumiecie, że się ma siostrę i się ma problem. Moja mama tam usypia. Przepraszam was bardzo, bardzo. Mam siostrzyczkę i jak już usłyszeliście, wiecie. Tak się patrzę. Gdzie crafting? <laughs> Widzicie drzwi? A nie opowiadajcie żartów o mnie i o Doknesie. Na przykład takie coś donki puszcza bąki. Znacie te żarty? Nie piszcie ich. Bo Doknes powiedział, że jak dalej tak pójdzie, to was zbanuje. Nie będziecie mogli jego filmów oglądać. A tutaj gdzieś to będzie takie coś. I nie wiem, czy Doknes na to wpadł, żeby tak bić potwory. A są potwory? Nie. O właśnie! Muszę zrobić cięcie, bo tutaj jest, mamy iksik po środku ekranu. Dlaczego drzwiami nie można przepalać? Ja się przepalę. Tak sobie włożę. Dobrze, to był taki przygotowujący odcinek i na domek i no to cześć, widzimy się w kolejnych odcinkach.